Pierwsze 1000 km Fordem Mustangiem siódmej generacji GT 5.0 zrobione. Średnie spalanie, tak jak widzicie, w cyklu mieszanym, czyli troszkę trasy na drogach ekspresowych, trochę krajówek i troszkę miasta. I średnie spalanie w tym 5-litrowym potworze 9,2 litra. Ok, więc tak jak widzicie, weszło 55 litrów, a zrobiłem na tych 55 litrach 576 km, więc tak naprawdę samochód spalił 9,6 litra, czyli 5-litrowym potworem można spalić poniżej 10 litrów na 100 km. Pozdrawiam.